Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia w Chrystusie, co to znaczy być prawdziwym chrześcijaninem, uczniem Pana Jezusa? Na ten właśnie, na to pytanie odpowiada dzisiejsza Ewangelia. Są takie trzy podstawowe sprawy, żeby być chrześcijaninem. Pierwsza, wyznanie wiary w Jezusa Chrystusa. To, co uczynił święty Piotr, który powiedział: Ty jesteś Mesjasz. Po drugie, krzyż. Trzeba przyjąć krzyż, żeby być chrześcijaninem. Nie ma chrześcijaństwa bez krzyża. Jezus mówi: Mesjasz będzie wiele cierpiał. Święty Piotr nie chciał tego przyjąć. Dlatego Jezus go zgromił. I po trzecie, żeby być prawdziwym chrześcijaninem, trzeba naśladować Jezusa. Jezus mówi do uczniów, do tłumów: weź krzyż i naśladuj mnie. Bez jednej z tych spraw, bez wyznania wiary, albo bez przyjęcia krzyża, albo bez naśladowania Pana Jezusa, nie ma prawdziwego chrześcijaństwa. Jest chrześcijaństwo rozwodnione. Czy jest ktoś, kto nam pokazał, jak być prawdziwym chrześcijaninem? Bezsprzecznie taką osobą jest Maryja. Ona była nie tylko matką Pana Jezusa, nie tylko urodziła Go w Betlejem, nie tylko jest nazywana Matką Bożą, ale ona jest pierwszą uczennicą Pana Jezusa. Ona jest pierwszą, najdoskonalszą chrześcijanką. Dlaczego? Dlatego, że ona te trzy sprawy w swoim życiu wypełnia w sposób doskonały. Najpierw wyznanie wiary. Ona pierwsza wyznała wiarę w to, że Jezus Jest Synem Bożym. Kiedy anioł mówi podczas zwiastowania: oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus, będzie on synem Najwyższego. To ona mówi: fiat, niech mi się stanie według Twego słowa. Pierwsza, która wyznała wiarę w Jezusa, Syna Bożego. I przez całe życie łączyła to wyznanie z praktykami, z miłością, bo zaraz, prawie że natychmiast po wyznaniu wiary poszła do Elżbiety, żeby jej służyć. To, co święty Jakub dzisiaj mówi, że wiara bez uczynków jest martwa. Wiara, wyznanie wiary musi być połączone z uczynkami, szczególnie z miłością. W innym tekście powie, wiara działa przez miłość w liście do Galatów. Po drugie, Maryja jest prawdziwą chrześcijanką, doskonałą, wzorem, bo przyjmuje krzyż. Zobaczmy, że przyjmuje od samego początku. Jezus rodzi się nie w pałacach, ale w stajni. A słyszy przecież, że to jest Syn Najwyższego, że to jest Król Izraela. Musi przyjąć takie upokorzenie, takie uniżenie, taką pokorę Boga i cierpi z tego powodu, że jej syn w takich warunkach się rodzi. Później słyszy od Symeona: pamiętaj, twoją duszę miecz przeniknie. Będziesz cierpiała. I ona to przyjmuje, ucieka z Józefem i z, dziecięce, z dziecięciem do Egiptu, jest na emigracji, boją się wrócić. To wszystko rodzi cierpienia. A później słyszy, że syn, który głosi Ewangelię, jest odrzucany przez faryzeuszów, uczonych w piśmie, przywódców religijnych, że chcą go zabić. Jest później na drodze krzyżowej, współcierpi, jest pod krzyżem, trzyma na rękach martwe ciało. Cały czas Maryja przyjmowała krzyż. I po trzecie, Maryja naśladowała swojego syna. Nie tylko jak był mały, uczyła go, jak ma postępować, co robić, jak pracować, ale gdy Jezus dorósł, to ona pierwsza, pierwsza z ludzi Słuchała Ewangelii. Nie było nikogo, kto by pierwszy słuchał dobrej nowiny Ewangelii. Ona usłyszała pierwsza i żyła tymi słowami. To do niej zwłaszcza z-, odnoszą się słowa Pana Jezusa, <clears throat> gdy kiedyś przyszła z krewnymi i Jezus do tych słuchaczy mówi, że to wy jesteście moją matką, moimi braćmi, siostrami, błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie. To ona jest błogosławiona. Ona przede wszystkim naśladuje Jezusa, żyjąc Jego Ewangelią. Dlatego nie ma lepszego przykładu, jak być prawdziwym chrześcijaninem, jak Maryja. I dzisiaj, kiedy wpatrujemy się w beatyfikowanego Stefana kardynała Wyszyńskiego, to możemy powiedzieć, że on był też prawdziwym chrześcijaninem, ale przez Maryję. Powiedział: wszystko postawiłem na Maryję. Nie umiem jednego dnia spędzić bez Ciebie, Maryjo. Bez jednego zdrowaś Maryjo, bez różańca, bez aktu oddania się Tobie. Czym byłoby moje życie, gdybym o Tobie zapomniał? I prymas od Maryi uczył się bezgranicznej wiary. Od Maryi uczył się, jak dźwigać krzyż. Od Maryi uczył się, jak naśladować Jezusa, szczególnie nieprzyjaciół. Napisał w swoich zapiskach więziennych takie słowa. Mam głębokie poczucie wyrządzonej mi przez rząd polski krzywdy. Pomimo to nie czuję uczuć nieprzyjaznych do nikogo z tych ludzi. Nie umiałbym zrobić im najmniejszej nawet przykrości. Wydaje mi się, że jestem chrześcijaninem i dzieckiem mojego Kościoła, który nauczył mnie miłować ludzi i nawet tych, którzy chcą uważać mnie za swego nieprzyjaciela, chcę zamieniać w moich braci. Być prawdziwym chrześcijaninem przez Maryję.
Chcemy w naszym przygotowaniu do nawiedzenia Matki Bożej, które ma się odbyć dziesiątego i jedenastego października, właśnie tak się przygotować. Nie tylko uczcić Maryję w tym obrazie, poprzez ten obraz, nie tylko modlić się, śpiewać do niej pobożnie, tutaj przeżywać te dni na kolanach, ale my przede wszystkim, tak jak Maryja, tak jak kardynał Wyszyński, chcemy naśladować Maryję w wyznawaniu wiary połączonej z czynami, w dźwiganiu krzyża, ofiarowaniu go i w naśladowaniu Jezusa, szczególnie w naśladowaniu miłości. Może dzisiaj, żeby tak konkretnie coś z tego słowa zostało, postanówmy sobie, że ponieważ wyznajemy wiarę na mszy świętej, składamy nasze cierpienia na ołtarzu, to pozostała nam trzecia część. Naśladować Jezusa w miłości. Wspomnijmy dzisiaj, kto nam dopiekł ostatnio, kto nas skrzywdził, kto nas powyzywał, kto jest nieprzyjemny wobec nas, kto jest naszym wrogiem, kto jest naszym nieprzyjacielem, kto ciągle nas dręczy. I tym osobom przebaczmy. Wtedy rzeczywiście jesteśmy na drodze prawdziwego chrześcijaństwa.